Witam w grupie Oświetlamy Drogę, gdzie robimy, czynimy dobro, bo przez dobro nie tylko naprawimy społeczność i będziemy mieli super bezpieczne i, e, i wymarzone życie, ale również przez dobro widzi nas Bóg. Jeśli ktoś jest wierzącym, to przez dobro, przez uczynki do Boga, a nie przez gadanie. I mm, dzisiaj możemy obserwować, kiedy to flotylla, która ostatnio ratowała żółwia e, i być może jeszcze jakieś inne morskie stwory, oceaniczne stwory, e, o których nie wiemy. E, flotylla zespolona z wielu narodów dopływa do państwa Palestyna, do jednej z części państwa Palestyna. E, żebyście wiedzieli, państwo Palestyna, położone, o czym mówimy, to tutaj znajduje się flotylla, tu jest Cypr, tu jest państwo Palestyna, to jest taki kawałek, to jest państwo Palestyna pomiędzy Libn, Liban i pomiędzy Egiptem. I państwo Palestyna, tutaj flotylla płynie do tej części państwa Palestyny, czyli do strefy Gazy. I e, flotylla, flotylla dopływa. Jest około sto pięćdziesiąt kilometrów od Palestyny, państwa Palestyna, i, i płynie nadal. Możecie oglądać na żywo, jak płyną i co się dzieje na statkach. Tutaj właśnie Wam pokazuję obecnie z kilku statków na żywo na YouTubie. E, płyną, wieczór się zrobił. Live Global Sumud Flotilla near High Risk Zone of Gaza Coast. E, I życzymy oczywiście pomyślnych wiatrów, szerokich wiatrów, e, żeby deły jak na Podhalu. E, I życzymy silnych silników, żeby wsparły, mm, wsparły tą całą podróż. No i oczywiście dobra nas wszystkich. Życzymy, żeby dobro nasze, nas, dobrych ludzi, was wspierało w całej tej podróży i e, można powiedzieć takiej e, końcowej podróży, ale później jeszcze trzeba wrócić, ale później jeszcze może będzie kolejna taka podróż. Kto wie, co się wydarzy. E, dlatego też na pokładzie jest Bóg z taką ogromną pięścią, która płynie prosto i toruje im drogę do państwa Palestyna, do głodzonych dzieci. E, niech Bóg w opiece ma tych, którzy płyną, bohaterów, również Polaków znajdujących się tam bohaterów i innych narodowości.
Niech Bóg ma w opiece wszystkich tych bohaterów, którzy płyną pomóc głodzonym dzieciom na śmierć i, i niech Bóg ma w opiece oczywiście te głodzone dzieci na śmierć i ratuje je na wszelki możliwy sposób, choćby to, że płynie właśnie ta flotyla, to jest właśnie to, co wysyła Bóg dla tych głodzonych dzieci. My oczywiście, nasza grupa Oświetlamy Drogę, gdzie dla nas czynienie dobra jest najważniejsze, bo Bóg patrzy poprzez nas, poprzez nasze dobro, czy czynimy dobro i innym ludziom, patrzy na nas Bóg i, i e, dla nas bardzo ważna jest ta relacja też z Bogiem, lub ktoś jak nie wierzy, no to żeby zostać tym dobrym człowiekiem, to jest bardzo ważna relacja, żeby zostać dobrym człowiekiem, czynić te dobro. E, to dla nas, to dla, to my jako grupa e, czujemy się, czujemy się e, jakbyśmy byli na pokładzie tych statków i, e, i wspieramy z całego serca. Jesteśmy z wami. Ktoś macha z jednych ze statków, machamy również, <laughs> machamy również, pozdrawiamy. Ktoś właśnie macha, super. E, I, mm, i pozdrawiamy również. Szerokiej drogi. E, nie wiem, jak się tam mówi na żeglarze, szerokiej drogi żeglarze. Pozdrawiamy serdecznie od grupy Oświetlamy Drogę.